Tajemnica Zaginionej Tęczy. W urokliwej, nieco sennej miejscowości o nazwie Kolorowo, gdzie domy miały jaskrawe fasady, a kwiaty w ogrodach kwitły we wszystkich możliwych barwach, mieszkało dwoje rodzeństwa. Ośmioletnia Hania i jej młodszy brat, sześcioletni Staś. Hania była marzycielką z burzą rudych włosów i oczami, które zawsze wypatrywały czegoś niezwykłego. Staś natomiast, choć trochę nieśmiały, był chłopcem o wielkim sercu i niesamowitej zdolności do dostrzegania najdrobniejszych szczegółów. Każdego ranka, gdy słońce wstawało nad Kolorowem, Hania i Staś wybiegali na ogród, by podziwiać wspaniałą tęczę, która niemal zawsze pojawiała się na niebie po porannej mrzawce. Była to duma miasteczka, znak nadziei i radości. Dzieci uwielbiały odgadywać, który kolor jest najjaśniejszy i marzyły o tym, by kiedyś przejść się po jej barwnych pasmach. Pewnego wtorkowego poranka, po nocy deszczu, Hania i Staś obudzili się pełni ekscytacji. Pamiętali, że mama obiecała im dziś upiec tęczowe babeczki. Szybko zerwali się z łóżek i podbiegli do okna. Lecz to, co zobaczyli, sprawiło, że ich małe serduszka zamarły. Niebo było szare i puste. Nie było ani jednej barwnej smugi, ani jednego promienia tęczy. Gdzie jest tęcza? Wyszeptał Staś, a w jego głosie pobrzmiewał smutek. Hania zmarszczyła brwi. Może się spóźni. Czekali i czekali, ale tęcza nie pojawiła się ani tego dnia, ani następnego. Wkrótce całe Kolorowo zaczęło blednąć. Kolory na domach stawały się matowe, kwiaty traciły swoje żywe odcienie, a uśmiechy zniknęły z twarzy mieszkańców. Wszyscy byli zaniepokojeni i smutni. Musimy coś zrobić, powiedziała Hania do Stasia, gdy siedzieli przy stole, jedząc posiłek, który wydawał się mniej smaczny bez kolorów. Staś spojrzał na siostrę. Ale co? Hania, jak to ona, już obmyślała plan. Musimy znaleźć tęczę. Musiała się gdzieś ukryć albo zgubić.
Ich rodzice początkowo byli sceptyczni, ale widząc determinację dzieci i ogromny smutek w ich oczach, pozwolili im wyruszyć. Wyposażeni w plecaki z kanapkami, wodą i małą latarką, Hania i Staś opuścili swój dom. Ich pierwsza myśl była taka, że tęcza mogła spaść do pobliskiego lasu szeptów. Las szeptów był znany z tego, że potrafił szeptać tajemnice, jeśli tylko umiało się ich słuchać. Wkraczając w gęstwinę drzew, poczuli chłodny, wilgotny wiatr. „Słyszysz, Haniu?” szepnął Staś. „Coś szepcze.” Hania nadstawiła ucha. Wiatr niósł ze sobą cichy, melodyjny szept. Szukajcie na szczycie Góry Głosów. Rodzeństwo spojrzało na siebie. Góra Głosów była najwyższym szczytem w okolicy, znanym z tego, że echo niosło się tam setki razy. Wyruszyli w stronę góry, mijając rzeki o szarych wodach i łąki, na których kwiaty ledwo przypominały siebie. Wspinaczka była długa i męcząca. Kamienie były śliskie, a ścieżka stroma. Hania, choć zdeterminowana, zaczynała czuć zmęczenie. „Nie dam rady, Stasiu”, powiedziała, opadając na kamień. Wtedy Staś, który zawsze cicho obserwował, zauważył coś niezwykłego. Na skalnej półce, tuż nad ich głowami, tkwiła mała, błyszcząca fioletowa wstążka. „Hania, popatrz, czy to nie kawałek tęczy?” zawołał. Hania spojrzała w górę. Faktycznie, była to miniaturowa wstążka, ale jej fioletowy kolor był intensywny i wyraźny. Hania poczuła przypływ sił. Wstała i ostrożnie wspięła się, by ją dosięgnąć. Gdy tylko jej palce dotknęły wstążki, poczuła przyjemne mrowienie. Dodało im to sił. Wspięli się na sam szczyt Góry Głosów. Tam, na szerokiej, płaskiej skale, znaleźli coś niezwykłego. Leżało tam 7 małych matowych kamyków, każdy w innym kolorze. Czerwonym, pomarańczowym, żółtym, zielonym, niebieskim, indygo i fioletowym. Obok kamyków leżała niewielka, pusta, kryształowa buteleczka.
Co to? Zapytał Staś, dotykając jednego z kamyków. Były zimne i pozbawione blasku. Hania wzięła do ręki fioletowy kamyk i przyłożyła do niego wstążkę. W tym momencie kamyk rozbłysnął intensywnym, fioletowym światłem. To kolory tęczy, krzyknęła Hania. Muszą być z jakiegoś powodu uwięzione w tych kamykach. Przez chwilę myśleli, co zrobić. Hania przypomniała sobie starą legendę, którą opowiadała jej babcia. Aby uwolnić to, co uwięzione, trzeba odnaleźć jego esencję i wypowiedzieć słowa serca. Ale co było esencją tęczy? I jakie słowa? Chyba wiem, powiedział nagle Staś, podnosząc kryształową buteleczkę. Wiesz, co sprawia, że tęcza jest taka piękna? Deszcz i słońce, ale ona potrzebuje czegoś jeszcze. Naszych uśmiechów i nadziei. Hania kiwnęła głową. Masz rację, Stasiu. Deszcz to łzy natury, słońce to jej radość, a nasze uśmiechy i nadzieja to jej dusza. Hania wzięła buteleczkę. Otworzyła ją i pomyślała o wszystkich pięknych chwilach, które przeżyła pod tęczą. Poczuła, jak jej serce wypełnia się ciepłem i radością. Staś, widząc siostrę, również zaczął uśmiechać się najszerzej, jak potrafił, przypominając sobie beztroskie zabawy. Nagle z buteleczki zaczął wydobywać się delikatny, złocisty pyłek. Był to pyłek radości i nadziei. Pyłek delikatnie osiadł na matowych kamykach. Jeden po drugim kamyki zaczęły nabierać blasku, świecąc coraz jaśniejszymi barwami. Gdy wszystkie kamyki lśniły pełnym blaskiem, Hania i Staś usłyszeli piękny, melodyjny dźwięk, jakby tysiące dzwoneczków zagrało naraz. Kamienie uniosły się w powietrze i zaczęły wirować, łącząc się ze sobą. Stopniowo z wirujących kolorów wyłoniła się tęcza. Była to prawdziwa, żywa tęcza, mieniąca się wszystkimi odcieniami, jakiej nigdy wcześniej nie widzieli. Tęcza delikatnie opadła na niebo nad Kolorowem, rozświetlając całe miasteczko. W jednej chwili kolory powróciły do domów, kwiaty znów rozkwitły jaskrawymi barwami, a na twarzach mieszkańców pojawiły się szerokie uśmiechy.
Hania i Staś, zmęczeni, ale szczęśliwi, zeszli z góry. Kiedy dotarli do domu, ich rodzice wybiegli im na spotkanie, tuląc ich mocno. Całe Kolorowo świętowało powrót tęczy. Od tamtej pory Hania i Staś wiedzieli, że tęcza to nie tylko piękne zjawisko na niebie, to symbol nadziei, radości i tego, że nawet w najciemniejszych chwilach, jeśli będziemy wierzyć i działać razem, kolory zawsze do nas powrócą. I zawsze, gdy patrzyli na tęczę, wiedzieli, że ich małe serca miały w tym swój wielki udział.